W odległej przyszłości nie ma telewizji, smartfonów, mediów społecznościowych. Wszędzie tylko piękna, fascynująca przyroda. Nic więcej. Aha, i jeszcze wielkie mechaniczne dinozaury. Nikt nie wie, skąd się wzięły, ani co się stało z pradawnym światem samochodów, drapaczy chmur i oczywiście śmiesznych filmików z organów. Ludzie żyjący w tych czasach nazywają to zagadką. I nie jest to jedyna zagadka. Wiele lat temu Tirsa, przywódczyni plemienia, znalazła w górach zabłąkaną dziewczynkę. W jej przypadku też nie wiadomo, skąd się wzięła. A skoro w bajkach z sierotami zawsze są kłopoty, plemię zrobiło się trochę nerwowe. Dlatego też dziecko wychowywało się poza wioską wraz z łowcą Rosta. Nazwał ją Aloy. Samolocik. Szybko odkrył, że ma naturalny talent do trafiania w cel. Obserwując, jak Aloy rośnie z roku na rok, pomagał jej się szkolić, co dawało mu wielką radość i satysfakcję. Przez cały ten czas Aloy codziennie zadawała sobie pytanie, skąd się wzięłam, kim była jej matka i dlaczego do diaska porzuciła ją w górach. Odpowiedzi znała Tirsa, staruszka, która ją znalazła. Ale przecież nie chcesz tak słuchać mnie bez końca. To gra, a nie jakiś audiobook. Dołączmy zatem do Aloy w dniu rozpoczęcia jej niezwykłej przygody, kiedy pierwszy raz wyrusza do serca matki.
Ach, nie ma to jak zacząć dzień od kilku pożywnych jagód leczniczych.
A czemu tu nie rosną lecznicze czekoladki? W końcu nadszedł ten dzień. Właśnie tak, bo to już dziś!
W sumie każdy dzień kiedyś nadejdzie. Wystarczy poczekać.
Ciekawe, jak wygląda serce matki. I Tirsa oczywiście. Jak myślisz, co mi powie? Ona musi wszystko wiedzieć, tak? Przecież mnie znalazła, więc jeśli coś wie...
Powoli, powoli. Najpierw musimy tam dotrzeć. A może nawet trochę poćwiczysz po drodze, żeby zużyć na coś energię, która cię rozsadza.
Zawsze mówię, uważaj treningu, oto Aloy!
To był naprawdę wielki dzień dla Aloy. Pierwsza wizyta w wiosce Serce Matki. Pierwsza sposobność, by spytać Tirsę o swoją matkę. I pierwszy raz, gdy narrator mówi o jej myślach i uczuciach.
Gdyby Rost zamontował tyrolkę, o którą prosiłam, poszłoby łatwiej.
Pozbieraj się i spróbuj ponownie. Samo się prosiło. To było specjalnie. Ha. Mam wrażenie, że już to byłam. Ło, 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 ło. Ha? Szybko w dół! Idealna wysiadka.
Może kilka strzałów na rozgrzewkę. Pamiętasz, jak to idzie, prawda? Zakładasz strzałę na cięciwę, a potem napinasz łuk.
Haha, komiczne. Śmieszniejsze za każdym powtórzeniem.
<laughs> No wiem, wiem. <laughs>
Jestem nie do zatrzymania.
Po tylu latach znoszenia uderzeń, manekiny wciąż nie nauczyły się schodzić z drogi. Ale tak to bywa ze zwykłymi przedmiotami.
Ojej! Przejście!
Mam coś dla ciebie. Dziwne urządzenie, które Tirsa znalazła przy tobie, gdy byłaś niemowlęciem. Nazywa się Fokus?
Nie spytam, czemu tyle czasu trzymałeś to w sekrecie, bo jestem zbyt podekscytowana! Dawaj! Ha. Jak mam go założyć? Chyba ma trafić tutaj.
No i mów coś. Tyle lat chciałem się dowiedzieć, co to jest.
O rany. Widzę, że na tych tarczach coś się świeci. Jakby podpowiadając, gdzie strzelać. Na pewno jest rzadkie. Jedyne w swoim rodzaju.
Właściwie Tirsa znalazła ich całą torbę. Zapasowe zawsze się przydadzą. Dla przyjaciół, rodziny. Aloy nie mogła się doczekać, kiedy znajdzie przyjaciół i porozdaje im te fokusy. Będą wyglądać naprawdę superaśnie.
Prosto w cel!
O, popatrz! Ogniste!
Tłuczesz tę makietę, odkąd skończyłaś 5 lat. Ale to ćwiczenie się nie starzeje.
Przepraszam cię, Rost, ale ta makieta ma imię. To Fred.
Sorki, Fred.
Bez obaw, wybaczę ci.
Po wszystkim, co przeszedł z powodu Aloy, Fred z pewnością zasługuje na pewien szacunek. Jednak inne maszyny w dziczy nie będą tak przyjazne.
Ojej, ogień! Wszędzie! Co może pójść nie tak?
O, szczęśliwe znalezisko. To nigdy się nie nudzi. Kolejne świetne lądowanie.
To jeden wkurzony wielkogłów. Pamiętaj, że nie może na ciebie zaszarżować. Najlepiej będzie podkraść się do niego. Trzymaj się wysokiej trawy, a nie zauważy cię.
No tak, ale to łaskocze.
Aloy słyszała opowieści o czasach, kiedy te metalowe stwory były potulne i spokojne. Uważała przez to, że być może niszczenie maszyn nie jest specjalnie miłe. Aż jedna ubodła ją w buzie, rozwiewając wątpliwości.
Nie widzą nas. Idziemy powoli. Haha, podobał ci się ten strzał? Trening się opłacił. Głęboko w cieniu.
Widziałeś mnie? Umiem już wszystko. Teraz muszę tylko spotkać się z Tirsą i dowiedzieć się, kim była moja matka. Wtedy moje życie będzie idealne.
Nie ciesz się przedwcześnie. To przynosi pecha.
Jasne. Pecha.
Poza tym, nim ruszymy dalej, masz jeszcze jednego przeciwnika.
Co?
Obiad. Pomyślałem, że będziesz głodna, więc wstałem rano i zrobiłem ci ulubioną kanapkę.
Ogórki super! To na co czekamy? Padam z głodu!
Zaczekaj. Słyszałaś to? Jakieś zamieszanie w sercu matki. Ktoś atakuje wioskę.
Oni porywają ludzi! Musimy coś zrobić!
Jesteśmy za daleko, Aloy.
Patrz, tam nadchodzą jacyś ludzie.
Puśćcie nas, ćwoki! Puśćcie nas!
Próbuj dalej, babciu.
Nie jestem twoją babcią, bielony pacanie!
O nie, to była Tirsa, prawda?
Aha.
O rany, przedwczesna radość jest pechowa.
Mówiłem. Musimy jej pomóc.
Chodź, zobaczymy, co się stało.
O, nie, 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 nie. Tak. <laughs> Serce matki było mniej tłoczne, niż Aloy sobie wyobrażała. Z drugiej strony jakiś dziwny kult właśnie porwał sporo ludzi, więc było tu spokojniej niż zazwyczaj. Pozwolę jednak, by w sytuację wprowadziła cię Sona, obrończyni wioski. Proszę, Sona.
Nie mogę uwierzyć, że to się stało na mojej zmianie. Kultyści w sercu matki!
Co się stało?
Poszłam załatwić kilka maszyn, które wałęsały się pod bramą wioski, ale to był chytry podstęp kultystów. Właśnie naciągałam wielkogłowowi majty na głowę, gdy dostrzegłam, że coś mi tu śmierdzi. Ale nim wróciłam do wioski, Tirsy i pozostałych już nie było.
Ilu ludzi zabrali ze sobą?
Wiesz, bez palców to ciężko policzyć. Wiem tylko, że muszę ich ratować, ale nie mogę znów opuścić posterunku.
Bez obaw, widzieliśmy, dokąd poszli. Zaraz odbijemy Tirsę i pozostałych.
Jeszcze jedno. Mój syn, Varl, pobiegł na misję ratunkową, nim zdołałam go powstrzymać. Chłopak ma dobre serce, ale nie jest jeszcze gotowy na takie awantury.
Kultyści, co? Tajemna sprawa.
Jeśli staniesz w odpowiednim miejscu, zobaczysz dom Matron. Szkoda, że nie możemy do niego dotrzeć. Aha, no dobra.
Kto nas poprowadzi, skoro nie ma tu Tirsy?
Nie mogę uwierzyć, że te łobuzy zabrały naszych przyjaciół.
Kiedyś mieliśmy tu budynki służące rozrywce. Wyobrażasz to sobie?
Proszę, tu cię znaleziono. Na górze Wszechmatki. Święte, tajemnicze miejsce. Znosi...
Myślałam, że to tam.
Aha, faktycznie. Święte, tajemnicze miejsce. Wznosi się nad nami niezmiennie i pilnie skrywa swe sekrety.
Tak jak czemu się tam znalazłam? Cóż, bez Tirsy niczego się nie dowiem. Uratujmy tych wieśniaków!
Przepraszam.
Nie do wiary, że kultyści porwali tych wszystkich ludzi.
Niedobrze, że tu przyleźli.
Tak, naprawdę. Wręcz fatalnie. Mam tylko jedno pytanie. Kim są kultyści?
Zobaczmy, jakby to wyjaśnić. Kultyści to ludzie tak bardzo o czymś przekonani, zwykle o czymś kompletnie szalonym, że nie słuchają żadnych argumentów.
A, tak jak ty jesteś pewny, że ananas nadaje się do pizzy.
<laughs> Troszkę, ale u nich to ma gorsze następstwa niż niestrawność.
Takie jak atak na serce matki. Ale dlaczego robią takie rzeczy? Po co uprowadzili wieśniaków?
Chyba sami musimy się dowiedzieć. Chodźmy. O raju, tajemnica. Według podręcznika narratora tego trzeba by podrasować opowieść.